Zadzwoniłaś do mnie, zaproponowałaś mi udział w twoim podcaście Bóg w Wielkim Mieście, to sobie pomyślałam, nie no gdzie? Kurczę, z czym do ludzi? No wie co, ja siądę na tej kanapie i co ja powiem? Ty tu gościsz ojców dominikanów, księży, ludzi bardzo mocno wierzących. No to co ja przyjdę i co ja powiem? Ale z drugiej strony to społeczeństwo jest ogromne. Pewnie jest wielu ludzi takich jak ja, wielu ludzi takich, którzy się zastanawiają, wątpią, może potrzebują jasnej, takiej klarownej odpowiedzi tego, żeby rzeczywiście kiedyś nagle w nocy się obudzić, zobaczyć tą wielką postać Boga i powiedzieć, no widzisz, jestem. Może tego potrzebują. Ale tak sobie pomyślałem, idę, żeby opowiedzieć, ale też żeby pokazać ludziom, którzy czasami mają wątpliwości, że może trochę mniej chodzą do kościoła, może trochę mniej się modlą, może mają do pewnych rzeczy dystans, że dla wszystkich jest miejsce w kościele.